Sponsorem wyprawy do Brazylii jest nasz sklep partyzanci lubelszczyzny kropka p l, bo dzięki waszym zakupom mogę tworzyć więcej treści i was edukować. Serdecznie zapraszam i pozdrawiam szlendi. Rozpoczyna się nowa przygoda. Jak wcześniej wspominałem, może słyszeliście albo i nie. Lecimy do Brazylii nagrywać generalnie filmy. Postanowiłem e, skonfrontować się z innym środowiskiem naturalnym i jak dobrze pójdzie, to będziemy robić z tego kontynuację Brok cztery kontynenty. Także my zaraz się pakujemy do auta, jedziemy na lotnisko i ciśniemy. Jutro rano już będziemy w São Paulo. A z ciekawostek, pakując się, <laughs> zabieram plecak z Biedry, a co? Oczywiście jest wypchany normalnym szpejem, ale moje zbyt wojskowe yy, kojarzą się z taką taktyką, a nie chcę się też rzucać w oczy. Brazylia jest taka jest, fawele i te sprawy. Także cóż, ciśniemy. Jak się uda, bo w Polsce nie można, to może sobie coś upoluję. Jest taki plan. Yy, oglądajcie, zobaczycie. No i dotarliśmy na lotnisko, pokażę wam ciekawostkę. Często mówimy o żarciu, o survivalu. Patrzcie się tu, chipsy z Bambiego na podróż zabrałem. Mam nadzieję, że nam nie zapierdzielą po przejściu przez bramki, bo oczywiście zabieramy Bambiego ze sobą. Eee, zajebista przekąska, to o czym mówię. Czy wołowinka, czy tak jak ja polecam jelenia. Kroimy w paseczki, przyprawy, na dzień do lodówki. Suszarka za dwie stówy na grzyby. Czyste białko. My idziemy zdawać bagaże. Wszystko gotowe. Pięć razy się za paszport łapałem, także jest ok. Lecimy. Tomek, Tomek. Ogólnie do plecaka z Biedry za sto tam siedemdziesiąt złotych z pierdołami, które wyrzuciłem. Próbujemy upchnąć sprzęt. Pierwszy problem, ta komora się nie chce do końca ściągnąć. Także jest tu jakiś fuck up. Ale jest ok.
Wzięliśmy plecak, żeby się mniej rzucał w oczy niż moje taktyczne, no bo jakby nie było, jedziemy do kraju, w którym tam dość często kroją turystów. Fawele i te sprawy. Kiedy chcesz mieć pewność, że twoja walizka będzie się wyróżniać, załóż na nią prezerwatywę. My to jeszcze ostreczowaliśmy, żeby było bezpiecznie. Ostatnio jak leciałem do Norwegii, to mi kółko wyszło i szukaliśmy jakichś taśm, żeby to wszystko kleić. Mamy małe opóźnienia i jak się uda, to zdążymy na samolot, jak nie, no to będziemy musieli być przerzucani przez inne miasta, także ciśniemy, jesteśmy e, w toku, w biegu, survival miejski. No i dupa, nie z naszych oczywiście, nie z naszej winy, że samolot nam uciekł. Idziemy do innego terminala, żeby nam dali hotel i z tego co wiem, będziemy mieli przesiadkę teraz w Madrycie i z Madrytu do São Paulo, także jutro w południe dopiero dolecimy, ale ciekawostka ze Szwajcarii. Buteleczka. Można? Bez patoekologii? Jak mówi siara, no i lądował. Utknęliśmy w Zurichu, jest godzina dwunasta w nocy, no dwadzieścia dwa po dwunastej. Walimy po strzale, idziemy spać, piąta czterdzieści znowu w busa na lotnisko, przynajmniej pachę przymyjemy. Mamy przesrane, bo słuchajcie, siódma z hakiem startujemy do Madrytu, a czternasta trzydzieści dopiero startujemy do São Paulo, czyli w Madrycie jeszcze będziemy siedzieć na lotnisku, bo mamy dwie tam godziny z hakiem lotu, a w São Paulo będziemy o dwudziestej, z tym, że nie między czternastą, bo trzeba doliczyć jeszcze pięć godzin, bo tam się będziemy cofać w czasie lecąc. Także jeden dzień w plecy, dlatego zwiedzanie São Paulo sobota, niedziela zmniejszamy do niedzieli. W poniedziałek wyp do jungle. I co, cóż mogę powiedzieć, idę spać, idę myć pachę, salut. Dobre. Kolejne przygody przed nami. No i po noclegu w Zurichu przespaliśmy się raptem cztery godziny. Już jesteśmy w Madrycie, czekamy na przesiadkę, bo w zasadzie czternasta trzydzieści startujemy. Niestety jeden dzień zdjęciowy straciliśmy, tak? No bo przylecimy dzisiaj w nocy do São Paulo, a powinniśmy być już od rana. Także niestety sobota w plecy, znaczy niedziela zwiedzanie São Paulo i w poniedziałek według planu ciśniemy na wybrzeże, a my idziemy już dalej. <laughs> Co będziemy robić dziesięć godzin w dzień? Opaski na oczy i do spania.
Pierwsze nasze, nasze śniadanie. Po trzydziestu chyba ośmiu godzinach podróży z przebojami. Jemy śniadanko. Przespaliśmy się osiem godzin, także za chwilę wpada Maciek i lecimy na miasto. Później wam opowiemy, co tam się działo po drodze. Nie wiem, co to jest, ale patrzcie się tu w mieście jest tak wyje... Po prostu nie wiem, co to jest. Masa drzew, cały ekosystem tutaj żyje. Ale czad, nie mogę się doczekać, aż wbijemy gdzieś tam w terenie i będziemy pewne rzeczy sprawdzać. Ale zajebioza. U nas zima. Dzisiaj ma być do dwudziestu ośmiu stopni, ale za dwa dni na wybrzeżu ma być no, wieczorem osiem stopni i w dzień chyba czternaście. Także to jest y, podobno zima w São Paulo. Zaczynamy przygodę w São Paulo. To jest Maciek.
Cześć.
Maciek, ile ty tutaj mieszkasz?
Słuchaj, miał być rok, a jest trzynasty rok już leci.
Z kobietami się nie wygra. Maciek generalnie jest naszym przewodnikiem na czas całego tutaj pobytu w São Paulo.
Nie da rady. Tak jest.
Dzisiaj co? Pokażesz nam miasto.
Tak jest. Pokażę wam São Paulo, ciekawe rzeczy, które tutaj są, dzieją się, no i taki fajny vibe.
Pozaglądamy w miejsca, które można zajrzeć, które nie można zajrzeć, bo generalnie nie wszędzie się chodzi, jak się nie zna terenu, ze względu na tak zwane fawele. No i jak się uda jutro, czyli w poniedziałek przyleci może nasza walizka zapomniana jeszcze z Madrytu. No i wtedy przeniesiemy się do, do, do wybrzeża, tak? No i wtedy ja będę mógł ten, poka- tak.
W dzikie rejony, słuchaj.
Ja, ja się wtedy odpalę, bo taka jest idea przyjazdu, ale e, też chcę wam pokazać takie codzienne życie Brazylijczyków. Dzisiaj jest na szczęście trzy miliony ludzi mniej w mieście, tak?
Tak jest.
<laughs> Bo jest niedziela. To ciekawe tutaj z tymi... To, co teraz będziecie na ulicach widzieć, ten brak ruchu, to jest pikuś. Jutro się zacznie.
No, o dwunastej będą pielgrzymki, jeżeli chodzi o lunch i obiad. To zobaczysz, jak to wygląda.
Dzisiaj.
Znaczy w poniedziałek.
A o której wracają?
E, wracają rano, ale no jest oczywiście korek poranny.
No.
To są trzy korki. Rano, po południu, pora lunchu i wieczorem, jak wszyscy wyjeżdżają. A pielgrzymki są, bo ludzie wychodzą na lunch około od godziny dwunastej do mniej więcej czternastej. To zobaczysz, jak to wygląda.
A że jesteśmy w mieście wieżowców, to jest trzecie miasto na świecie, tak? Pod kątem wieżowców?
Tak, znaczy to się zmienia, bo Chiny teraz bardzo nadganiają też w ostatnim tam dziesięcioleciu, ale pomijając Chiny, to jest naprawdę bardzo dużo.
Okej. To wyobraźcie sobie, że tak, Hongkong, Nowy Jork, tak?
Tak.
I do, no możliwe, że te, dalej albo na czwartym miejscu Pod względem wieżowców jest São Paulo, czyli te piętnaście czy szesnaście milionów ludzi schodzi jak termity z tego roju.
Tak jest. Mhm.
Zobaczymy, ciśniemy miasto, prowadź.
Tak jest. Dobra, tutaj, tędy.
Denguinho é muito bom, no Leme é muito bom, Soltinho é muito bom, e o Rio é muito bom. Denguinho é muito bom, no Leme é muito bom, Soltinho é muito bom, e o Rio é muito bom.
Pierwszy przystanek. Oczywiście ja już chodzę, zboczenie zawodowe i kuźwa, tu to, tu takie krzaki, tu takie. Nawet robinia akacjowe widziałem, ale jesteśmy teraz przy takim drzewku i Maciek opowie, co to jest.
Słuchaj, to się nazywa chodząca palma. A dlaczego ona się nazywa chodząca palma? Bo to jest palma z lasu atlantyckiego i to nie jest najwyższe drzewo, tak jak widzisz. W lesie atlantyckim, jak w każdym lesie, jest konkurencja, jeżeli chodzi o źródła pożywienia, czyli wiesz, o ziemię, no i o światło, dokładnie, no wodę też, no ale to jest las, tam jest dosyć tego dużo, z reguły.
I światło.
I jeżeli i ta palma ma taką możliwość, że zobacz, i ta palma, to są korzenie, które ta palma wypuszcza, widzisz? To są korzenie, które ona wypuszcza tutaj, tutaj, tutaj. I ta palma w przeciągu roku potrafi się przemieścić do półtora metra, jeżeli znajdzie gdzieś źródło światła. Tak?
Zajebiste.
No i zobacz, i ona wypuszcza sobie takie korzenie, to dlatego się nazywa chodząca. Te z tyłu obumierają, a te z przodu są wypuszczane. I ona tak sobie pach, pach i chodzi.
Kozak. Taki, czekaj, był taki film z chodzącymi. Tak, jak on? Entowie.
To jest Władcy Pierścieni.
No. To ich wersja z Władcy Pierścieni. Eee, ja już pierwsza moja myśl, ze względu na to, że e, jedziemy w las atlantycki. Oczywiście występowanie wałęsaka brazylijskiego pająka największe w tym regionie Brazylii.
Tak.
Żararaka, ten region Brazylii.
To jest.
Mrówki ogniste, e, roje pszczół dzikich.
Mhm.
Tam czytałem generalnie, co zabija w Brazylii. Średnio dwadzieścia parę tysięcy ukąszeń jest przez węże. O, śmigłowiec. Rzecz normalna, wszędzie na wieżowcach są te fly taxi. Także mamy tam kilkanaście gatunków takich dziwnych i generalnie z lekka wiadomo jest, tak jak my w lesie polskim zbieramy różne rzeczy z ziemi, to tutaj trzeba będzie się pilnować. Ciekaw jestem, gdzie jest siedlisko tego wałęsaka brazylijskiego. Czy na przykład jak z palmy na przykład będę brał e, gałę, te gałęzie do czegoś, czy na przykład on sobie w tych takich kokonach nie żyje.
Dobre pytanie. No to, to, to nie ma czegoś takiego, że wiesz, że on konkretnie, o mieszka tylko w konkretnym, nie wiem, kokosie czy coś takiego. To on się, wiesz, znajduje w takich miejscach, które pająki lubią, czyli sucho, ciemno i wiesz, i takie.
Wałęsak! Ale to będziemy mieli Indianina w zasadzie, jak się nic nie zmieni, to na pewno będziemy pytać o takie rzeczy.
Dokładnie.
No i ten.
I śmigamy dalej.
Śmigamy dalej.
Pokazać.
Trochę bałagan. W Polsce u nas jest naprawdę zajebiście czysto w miastach. Ale to była wczoraj impreza, to może dlatego.
Też będzie. Teraz śmigamy pokazać wam jedno z największych drzew, jakie jest w São Paulo, te, które już oglądałeś, i też będziemy tam tłumaczyć. Okay?
Patrzcie, jakie szyszki w ogóle zajebiste.
Wrzuciłem to w Google. To niby jest jadalne, ale jak już jest takie czerwone, purpurowe, nie?
Tak.
Ale zajebista masa z tym chodzeniem, nie?
Mhm. Słuchajcie, jaka jest zasada w Brazylii? W mieście.
Podczas jazdy i podczas chodzenia.
To jest. Najprostsza rzecz. Większy ma pierwszeństwo. Jeżeli jesteś pieszym, masz najmniej praw. Jest jedna, jest jeden wyjątek, jeżeli chodzi o motory. Motory mają pierwszeństwo, bo śmigają pomiędzy samochodami i musisz im trochę ustępować, ale największy ma pierwszeństwo, czyli ciężarówki, samochody, później ciężarówki, samochody, autobusy i tak dalej, i tak dalej.
Albo Abrams.
Tak jest, tak jest.
Eee, czytałem w statystykach, bardzo dużo wypadków komunikacyjnych jest i dużo ludzi ginie generalnie na drogach. Wczoraj gość Uberem nas z lotniska wiózł, tam prawie pięćdziesiąt kilometrów. No to momentami tak dziwnie jechał. Ale było pusto, była ciemna noc, to było po, po dwudziestej drugiej. I jesteśmy teraz przy czymś zajebistym, co się rzuca w oczy. Mam nadzieję, że znajdziemy podobne okazy e, w takim dzikim środowisku. I co to jest?
To jest fikus. Ja takiego fikusa miałem w Polsce jako drzewko, jako roślinę domową.
Mają ludzie takie małe
No dokładnie, dokładnie. A tutaj próbowałem pokazać, bo to jest ten fikus taki gigantyczny. Spójrzcie na te liście, widzicie, jakie one są duże?
Ale zajebione, patrz.
I na czym to polega? Zobacz. On, przepraszam, że ci przespadł. To są korzenie tego drzewa i on te korzenie wypuszcza i wpuszcza tutaj ziemię. Dlaczego? Bo on rośnie cały czas w górę i on musi się podpierać, tak jakby, wiesz, ten fikus. I zobacz, to jest też z rodziny kauczukowatych. Dlaczego? Bo jak go weźmiesz i go tutaj... No teraz jest sucho dosyć, widzisz? O. Weźmiesz, to jest taki olejek kauczukowy. Widzisz? To.
I co ty można zrobić? Jako klej?
Takie różne rzeczy to są, wiesz, no można, można to tam zredukować.
A kleiste jest?
Tak. To nie jest, wiesz, nie, to w Polsce, wiesz.
To ja wiem, co z tego można zrobić. Włókna z tego kaktusa dziwnego, trochę kleju do wytwarzania tak zwanych precyzyjnych tych.
To też.
Ja już wiem, co z tego można zrobić.
Dobra, a to jest jedna rzecz, a zobacz, a z drugiej strony też jest taki fikus, który bardzo wiele Polek i Polaków ma. To się nazywa fikus Benjamina i on też tutaj sobie tak rośnie po prostu.
O to.
I zobacz, jaki on jest gigantyczny. Teraz jest trochę pora sucha, słuchaj, bo jest zima. A zimą tak często nie pada, ale jeżeli byłoby lato, to słuchaj, zobaczyłbyś, jak to wszystko jest zielone, jak to jest, kurde, wiesz, konkretnie.
To też jest drzewko, które w Polsce ludzie mają w doniczkach.
Tak.
O to?
No to jest właśnie to, tylko chcę ci pokazać o tych. Po, po tych po liściach można poznać, widzisz? Zobacz. Takie ludzie właśnie w Polsce mają, to na pewno będą dokładnie takie malutkie.
W doniczkach.
I też na pewno znają się jacyś ludzie, którzy powiedzą, że o patrz, faktycznie jak się zrani, no to jest, leci ten kauczuk z niego. Leci to mleczko, ok? A teraz będę was jeszcze...
A tamto to jest mega.
Jestem w ciężkim szoku, jaki wielki ptak siedzi k***u. Zdjąłeś go? Masz zooma? Kuźwa, słuchajcie, centrum miasta, a to takie bydle, gdzie z tej... O, leci, patrz, proszę. Ale wielki.
Tak.
Wow! Padli na żerca. Także lepiej Jimmy'ego nie wystawiać gdzieś w krzakach, żeby za bardzo wystawał. Jimmy to jest ten. Długa historia. <laughs> Idźmy. Jaka bardzo zacna balustrada, słuchajcie. Jak jest takie miejsce, gdzie jest dużo odklejeńców, to człowiek sobie musi radzić. Nikt tu nie przejdzie. Ewentualnie jajka będą leżeć po którejś stronie balustrady. A to mamy...
Oddech diabła.
Tak.
Devil's Breath po angielsku.
Ale to co, kwiatki się wykorzystuje?
No to jest ten taki pyłek, kwiatki w ogóle, widzisz? To jest, to jest generalnie, że kwiaty i owocem i to ma coś takiego, że to jest głównie w Kolumbii, wiesz, że, że, że ma taką legendę, takie, takie rzeczy, które tam się dzieją, że to jest coś takiego, że to się ściera na taki pył i dmuchasz komuś i później tak jakby odbierasz na chwilę taką wolną wolę.
Czyli człowiek jest przyćpany i wykonuje, że tak powiem, polecenia bez ten, bez wahań.
Mhm.
E, a my mamy w Polsce jedną roślinę, nie powiem wam która, e, która jeszcze w sześćdziesiątych latach przez C I A była wykorzystywana do przesłuchań.
Mhm.
I generalnie taki serum prawdy. Rośnie w Polsce, rosła u mnie za stodołą.
Tak. A, tutaj fajnie, że zauważyłeś, bo tutaj to się, to jest akurat um, Macumba, czyli candomblé, czyli brazylijskie religie z połączeniem chrześcijaństwa, brazylijskiej religii z...
Czyli rączki plastikowe małych dzieci w doniczce.
Tak, no i ofiary. Ofiary takie składane, wiesz, drzewom w lesie i tak dalej, bo to jest właśnie taka makumba, że wiesz, że składa z takim bogom, bożkom i tak dalej, bo mają swoich orishas.
Okay. Powiem wam, są takie memy, koszmar elektryka. E, no to spójrzcie na kable. To są kable światłowody czy co?
To są światłowody, to są głównie są kable elektryczne, energia.
Tak, energetyczne światłowody. I co takiego sobie zażyczysz?
Dokładnie. To się nazywa, te pajęczyny właśnie, to się nazywa gato, czyli koty.
Patrz, jaka tu jest pajęczyna.
Tego jest o wiele więcej. Tutaj jest jeszcze w miarę uporządkowane, ale są ogromne na przykład takie rzeczy. Tam widzisz transformator taki malutki, widzisz?
No.
To też jest. Czasami jak jest, pada deszcz i tak dalej, to słychać takie na dzielni, że takie, <clears throat> takie jebnie. No, rozwalony po prostu. Walnął transformator i przyjeżdża z energii, żeby naprawić. Przyjeżdżają z energii, żeby naprawić.
To jest yy, serio niezła pajęczyna. Chociaż jak jest tu dużo miedzi, nie mówmy tego cyganom, bo ostatnio na Słowacji wyjechali kilometrów kabla z ziemi. Przez trzy wioski przekopali rów na polach.
No.
<laughs> Bo, bo była jakaś tam, no jakieś tam dość, dość dobre te metale były w środku.
Dobra.
Zauważyłem znajomy napis. Ciekawe czego.
Czyżby w, w Brazylii na odpadzie ropopochodnym spędzenia fury jeżdżą? Podobno tak. Etanol to jest ta część w alkoholu, której jak macie wódę z beznadziejnych źródeł i zaczynacie się dusić i robią wam się czerwone gęby, plamy na ciele, to znaczy, że jest duża zawartość etanolu. Bo od tego się nie ślepnie, ale się człowiek dusi, bo krew nie, nie wydala dwutlenku węgla i nie pobiera tlenu, tylko wraca i się podduszamy. To jest taki efekt, jak się jakąś chrzczoną ropę pije. A tutaj jest to normalnie na stacjach, czyli jeżdżą na wódzie. Tej złej, która może udusić człowieka. Czyli czekaj, to jaki oni mają przemysł gorzelniany, że tyle mają tego odpadu, że tu jest to stacja benzynowych.
No stary, no Brazylia, trzcina cukrowa. Skąd jest ten etanol? Z trzciny cukrowej.
Ale to, to jest, pro, to jest...
Produkt z trzciny cukrowej.
Co, jak się, jak się pędzi ropę tak zwaną, kolega mówił, to zwykle z pierwszego, to jest tak zwany przedgon. Czyli puszcza się czterdzieści litrów zacieru, pierwszą szklankę trzeba wylać. I to jest ten etanol, a dalej to jest szlachetny trunek. Czyli jak ja zaczynam kombinować, że z czterdziestu litrów masz około tam siedmiu osiem litrów takiego czystego, dobrego to, towaru, a szklankę tego, rozumiecie już kalkulację?
To też gdzieś możecie próbować.
<laughs> Damn! <laughs> Idź bez to.
No tutaj jest akurat droższa stacja, są jak chcesz, to zobaczysz.
No to już droższa, bo widzieliśmy po drodze jakieś ceny po trzy coś.
I to właśnie będziemy przechodzić ten.
No to sobie wyobraźcie, że tam w granicach dwa złote, dwa pięćdziesiąt, tak?
Tak.
Za litr, nie? To już się nie dziwię, że wczoraj przejechaliśmy z lotniska ponad czterdzieści kilometrów za siedemdziesiąt złotych Uberem. Że warto też te aplikacje, żeby się nie naciąć ee, na co? No na złotówy, nie? Co was skroją później jak za zboże. Te apki są fajne, Bolt nie działa.
Nie, nie ma bo.
Bolta nie ma, w Brazylii jest Uber. Warto pamiętać. I warto sobie też eSIM zainstalować. Ja mam z Revoluta też sobie ustawiłem eSIM, czyli sobie pakiet jakiś kilka giga za parę złotych zainstalowałem. Fajna, fajna ta technologia. Kochanie, moja żona lubi awokado. Patrz, jakie wielkie. Te pypki u nas w marketach <laughs> to troszkę większe są od tego.
No taka pesteczka.
Proszę bardzo.
Możesz sobie tutaj wbić, o, widzisz, możesz sobie wbić tutaj wykałaczki, położyć nad wodą, zacznie ci rosnąć, wsadzasz i pięknie.
Ja może sobie weźmiemy pestki, co?
Polecam.
Patrz, jakie wielkie, jakieś kunolisy wydziabały. A tam jest tego całe, ma całe mnóstwo.
Mhm.
Też nie parkujemy samochodów pod awokado.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Dokładnie.
No i widzicie, ja się na takich rzeczach nie znam. Normalnie pień podobny trochę do osiki. Albo się mylę, chociaż nie powinienem się mylić w tych tematach. A to jest awokado. Myślałem, że to jakieś bardziej krzaki, nie?
Dlaczego zostały przywiezione te zdziczały, pszczoły ogólnie do Brazylii? Bo pszczoły europejskie w klimacie, w którym jest zima, to robią więcej miodu. Są tutaj lokalne pszczoły, które nie robią tyle miodu.
Nie muszę zapasów robić.
Proste, widzisz. No to tak samo teraz już zaczynasz kojarzyć, jak wygląda Europejczyk i jak wygląda Brazylijczyk, jeżeli chodzi o styl życia. Europejczyk robi za-, zapasy, Brazylijczyk może niekoniecznie. I długoterminowe, i krótkoterminowe myślenie.
No i większość dnia spacerowaliśmy po parku, żeby właśnie pooglądać te różne rzeczy związane przede wszystkim z roślinnością, ale też tak jak żyją Brazylijczycy. Są bezdomni, są różne gatunki roślin żyjące w symbiozie, coś co mnie też ciekawiło, bo w Polsce skupiam się na środowisku naturalnym, także tutaj też to było dla mnie bardzo interesujące. A już typowe spotkanie jakichś gatunków egzotycznych dla nas, typu bananowca, to już było wow. E, miasto ogromne. E, co ciekawe, natura tutaj się nie wycofuje, tylko walczy. Nad nami latał wielki orzeł. Też zwróćcie uwagę, że pomiędzy tymi wieżowcami są normalne osiedla, gdzie też w związku z jakimś tam ruchem osób niekoniecznie fajnych, ludzie się grodzą jakimś drutem kolczastym. Pomiędzy tym są bezdomni, a pomiędzy tym jest gigantyczny luksus. Ale jeżeli chodzi o Brazy- Brazylię, to spójrzcie, ona tak wygląda, jakbyśmy ją przenieśli na Europę. Także jak ktoś pyta, czy byliśmy w Amazonii, to, <laughs> to w Brazylię to ja mógłbym robić przez rok. No i ulubiona moja scena, koszmar elektryka. Reasumując, sceptycy samobieżnego białka przeżyją w takim São Paulo, jedząc różnego rodzaju owoce. Taka ciekawostka. Scep- no dobre to, tak, samobieżne białko, sceptycy. To tak samo jest takie powiedzenie waginosceptyk. Wiecie, o kogo chodzi. No prawie jak na procesji w Boże Ciało. Typowa zima. Kwiatki sobie tutaj owocują, w sensie, nie wiem jak to się mówi, ale generalnie bardzo ciekawa miejscówka. Dziewczyny by polubiały.
Quando o samba cai na pedra do sal.
Nie alkohol, poszklanie cukrówki. Idziemy na wywar, w sensie <laughs> wywar. Wyduszaną na świeżo trzcinę cukrową napój. Ten już myślał o czym innym.
Jeszcze nie przefermentowano.
Patrzcie tu, zajechało Ukrainą. Jest pora obiadowa, gość coś zaparkował, poszedł żreć. Można? Światła, skrzyżowanie, przejście dla pieszych, knajpa. Auto, zero kierowcy. Poszedł jeść. <laughs> Można?
Można, no.